Wago, listopad to twój reset i przebudzenie. Zaczynasz odzyskiwać spokój, klarowność i pewność siebie. To miesiąc, który pomoże ci wrócić do równowagi między sercem a rozumem. W pierwszej połowie miesiąca słońce w Skorpionie skupia cię na finansach i poczuciu wartości. Porządkuj, ustal granice i działaj z konkretem. Twoje decyzje dziś budują twój spokój jutra. Około piętnastego listopada. Pełnia w byku. To moment, gdy coś w relacjach lub finansach dojrzewa. Możesz odkryć prawdę, która da ci wolność. Zaufaj emocjom, one wiedzą, co trzeba puścić. Po dwudziestego pierwszego listopada słońce w Strzelcu otwiera nowy rozdział. Wraca lekkość, komunikacja i inspiracja. Twoje słowa znów przyciągają ludzi. A od dwudziestego piątego listopada Merkury w retrogradacji. Zwolnij tempo. Nie podpisuj niczego pochopnie. To czas, by przemyśleć kierunek i oczyścić umysł. Wago, listopad to twój powrót do harmonii.